Weekend z blondynką.
Jest sobota, minęła godzina 16. Zapraszam na kolejne wydanie programu Weekend z blondynką. Wraz z zmianą pory roku powinno zmieniać się nasze podejście do pielęgnacji skóry twarzy chociażby. No, zima z pewnością odcisnęła piętno na ogólnej kondycji naszego organizmu, a szczególnie mocno dała się we znaki naszej skórze. O tej pielęgnacji dzisiaj będzie mówił mój gość, Agnieszka Woś ze studia kosmetycznego Ale Pięknie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Chciałybyśmy pewnie, żeby to ciepło już było bardziej odczuwalne, żeby ta wiosna już faktycznie, żeby tą wiosnę faktycznie można było już poczuć pełną piersią. Ale na to jeszcze przyjdzie czas. Nie zmienia to faktu, że troszkę musimy się odbudować po tej zimie. Powiedz, z czym teraz możemy mieć problemy? I mam tutaj na myśli i panów, i panie.
W tym momencie największy problem mamy chyba z jakością skóry. Dużo ogrzewania, przebywanie w klimatyzacji, przesuszenie naskórka. Także z tym sobie musimy na dzień dzisiejszy poradzić w gabinecie kosmetycznym.
To od czego zaczynamy?
No, zaczynamy od tego, żeby sprawdzić stan skóry. Analizujemy, co jest do zrobienia, co potrzeba, jaki zabieg trzeba wykonać. Zazwyczaj są to przebarwienia. Paniom najbardziej to dokucza. Na wiosnę chciałybyśmy być takie glam, ujednolicone, żeby ta skóra była promienna, żeby zdrowo wyglądała. Także nacisk kładziemy na złuszczanie, albo mechaniczne, albo za pomocą środków chemicznych, kwasów, preparatów z kwasami.
Czy teraz wiosna to jest właśnie dobry moment na te kwasy?
Jeszcze tak, dopóki nie mamy dużego nasłonecznienia, dopóki się nie opalamy, jest to bardzo dobry moment, chociaż na dzień dzisiejszy kosmetyki są takie, że kwasy są wykonywane całorocznie.
Mówimy tutaj o pielęgnacji skóry pań, a panowie chyba mają trochę inną skórę. Co oni muszą robić teraz?
Panowie też korzystają z takich zabiegów. Kładziemy nacisk na pielęgnację domową oczywiście, chociaż z tym zazwyczaj jest problem, bo się ciężko zmobilizować.
Czyli od czego w ogóle, zanim my trafimy do gabinetu kosmetycznego, od czego my w domu powinnyśmy to zacząć się już przygotowywać do tej odnowy?
Tak, jeśli chodzi o pielęgnację, to podstawą jest przede wszystkim demakijaż, czyli odpowiednie oczyszczenie skóry, stonizowanie jej. Często popełniamy ten błąd, że poprzestajemy na przykład na demakijażu płynem micelarnym, który trzeba zmyć tonikiem, jakimś hydrolatem. Różne są do tego preparaty. Panowie oczywiście takich rzeczy nie używają. Zazwyczaj jest to pianka do golenia, najwyżej jakiś żel po goleniu, ale odpowiednie byłoby używanie kremów stosownie do typu skóry.
Czyli zmywamy twarz. Zmywamy twarz odpowiednio.
Zmywamy.
Później co?
Nakładamy krem,
Tak, po demakijażu nakładamy odpowiedni preparat. Panie oczywiście z naciskiem na okolice oczu, która jest tu bardzo taka newralgiczna.
ale osobny krem używamy pod oczy, czy możemy osobny?
Pojawiają się zmarszczki. Oczywiście. Oczywiście najlepiej są do tego dedykowane, one mają dużo składników aktywnych, można sobie wykonać delikatny masaż tego oka, a później następuje aplikacja kremu odpowiedniego do danego typu cery.
Po kremie jakoś już możemy przejść do makijażu? To już będzie nasza taka skóra zabezpieczona.
Tak, oczywiście. Istnieją też pod makijaż odpowiednie preparaty, które stosujemy, ale jeśli chodzi o makijaż dzienny, kremy są teraz tak dobrej jakości, że one mogą stanowić tą bazę.
Jak już wiemy, znamy, wpoiłyśmy sobie do głowy tą podstawę pielęgnacji, idziemy do gabinetu. Mówiłaś tutaj o tych kwasach, że jeszcze je można wykonywać, ale jakie jeszcze zabiegi mogą zrobić dobrze naszej skórze, odmłodzić, spłycić zmarszczki?
Wykonywać, tak. Jeśli chodzi o taką kosmetykę tradycyjną, no to przede wszystkim złuszczania mechaniczne, czyli mikrodermabrazja, peelingi różne mechaniczne. Ja osobiście polecam peelingi enzymatyczne, bo one nie naruszają ciągłości naskórka i są po prostu dla nas bezpieczne, działają w sposób chemiczny. Te zrogowaciałe komórki, które mamy na twarzy, usuwają bez większych takich uszkodzeń, które mogą się przyczynić do tego, że się pojawiają stany zapalne. Wiadomo, nie każdy ma tą cerę idealną. Peeling kawitacyjny na pewno, to jest takie delikatniejsze złuszczanie za pomocą ultradźwięków. To też panie bardzo często wykonują i bardzo lubią. No i oczywiście te złuszczania kwasowe.
No i trzeba później tą pielęgnację przedłużać w domu, tak, żeby ten efekt...
Tak, zazwyczaj zabiegi, które wykonujemy, mają linię kosmetyczną dedykowaną do pielęgnacji domowej i na przykład jeśli wykonujemy, przypuśćmy, taki azelainowy peeling, to kremy, które mamy dedykowane do pielęgnacji domowej, też posiadają niewielkie stężenia tego preparatu, aby podtrzymać efektywność zabiegu.
A jeżeli chodzi o pielęgnację panów, to zabiegi są podobne?
Podobne, chociaż panowie mają mniejszą cierpliwość. Te zabiegi zazwyczaj są krótsze, ale też lubią być czasami dopieszczeni. Często przychodzą na przykład na masaże twarzy i korzystają z tego typu usług.
Relaksu.
Tak, relaksu, lubią się relaksować.
Dwa w jednym. No to jak już jesteśmy przy masażu twarzy, bo on brzmi bardzo przyjemnie.
Tak, bardzo przyjemnie, bardzo zachęcająco. Jest to nie tylko relaks, ale takie działanie długofalowe, ponieważ jest to jeden z najprostszych, najtańszych zabiegów w gabinecie kosmetycznym, ale jeśli jesteśmy systematyczni, to przynosi doskonałe efekty przeciwzmarszczkowe, właśnie takie rozluźniające, relaksacyjne. Super, bardzo polecam.
Wspomniałaś tutaj o tej regularności i to jest chyba też klucz do tego pięknego wyglądu i zachowania tego wyglądu do późnych lat tak naprawdę, no bo geny to jest jedno, ale faktycznie dbanie o tą skórę to jest 3/4 sukcesu.
Oczywiście, no wiadomo, że jak tylko wychodzi słońce zza chmur, przychodzi wiosna, wszyscy chcemy wyglądać pięknie, dobrze się czuć. Jest to zazwyczaj działanie krótkofalowe, bo chcemy od razu efektów, a po prostu z wytrwałością różnie to bywa. Także tutaj ta pielęgnacja i codzienne nakładanie tych preparatów i odwiedzanie regularne, na przykład ze wskazaniem do serii zabiegów gabinetu kosmetycznego jest bardzo ważną sprawą.
No to jak już wiemy, jak dbać o naszą twarz, to zejdźmy nieco niżej, bo wiadomo, że wiosna to kolory, to makijaż wiosenny. To powiedzmy, jakie te trendy są teraz.
Trendy makijażowe w tym roku bardzo nas nie zaskoczyły, ponieważ jest nadal na topie to, co było w zeszłym roku, czyli ten połysk, taki glam, odświeżona skóra. Nie nakładamy ciężkich podkładów, nie robimy konturowania takiego, jak było to kilka lat temu modne, tylko nakładamy kremy BB czy takie lekkie musy, których nie widać na twarzy. Trend się zmienił też, jeśli chodzi o wygląd brwi, czyli one nie są przerysowane, mocne, takie nakreślone, geometryczne, tylko jest to nakładanie preparatów, które lekko je podkreślą, no i podkreślone są rzęsy i oko. Brew troszeczkę odchodzi w zapomnienie, tak.
W naturalność. A usta?
Usta w tym roku albo takie tradycyjne nudziaki, czyli delikatne podkreślenie, albo wyraźne kolory burgundy, fiolety, takie winne kolory, to króluje.
Ale to raczej bardziej na wieczór.
Tak, wieczorowe bardziej to są stylizacje. I też nie ma tu znaczenia, czy to jest w połysku, czy w macie.
Chodzi o kolor.
Mocno podkreślone usta.
Mhm.
Oczywiście też dobrze by było, żeby te usta były takie bardziej naturalne niż...
Ale przede wszystkim, jak mówimy tutaj o tym makijażu, właśnie o tych lekkich podkładach, o tych ustach, na przykład w tym kolorze nude, wszystko musi być zdrowe. Bo wtedy będzie efekt
Oczywiście. Tak, efekt jest przede wszystkim jak skóra jest taka promienna i dobrze wygląda, bo wiadomo, że jeśli nałożymy cokolwiek na twarz, a ona źle wygląda, to będzie efekt niefajny.
odwrotny do zamierzonego.
Odwrotny, tak.
To jeszcze powiedzmy o paznokciach, bo te mają także swoje mody i fale.
Tak, tak. W tym roku jest modny efekt księżniczki. Są to paznokcie też albo naturalne całkowicie, w kolorach nude, z różami. Jest modny połysk. Brokat, tylko te zdobienia nie są jakieś bardzo skomplikowane, bo jesteśmy nastawieni na oszczędność czasu, czyli to są proste stylizacje. Też nie ma znaczenia, czy to jest migdałek, czy kwadratowy taki kształt, czy krótkie, czy długie. W trendach pojawia się też French, tylko jest to French w Takich kolorach, nawet fluorescencyjnych, każdy paznokieć w innej barwie, także można troszkę poszaleć, ale raczej jest to stonowane.
Jak sobie może ktoś w pracy też pozwolić na takie szaleństwo, prawda?
Oczywiście.
A ciemne kolory?
Ciemne kolory, jak wiadomo, klasyka zawsze się obroni, także też się pojawiają w tych stylizacjach. No wiosną raczej są to barwy takie pastelowe.
To wszystko, o czym mówiłyśmy, można określić jednym słowem. Natura.
Natura, tak, powracam.
Ale przede wszystkim to zdrowie, to zadbanie o siebie, to wtedy najdelikatniejszy makijaż, najdelikatniejszy kolor na paznokciach będzie po prostu pięknie wyglądał.
Właśnie tak jak zauważyłaś, że tak samo jeśli chodzi o twarz, to w trendach paznokciowych duże znaczenie ma stan naszej skóry. Jeśli dłonie są przesuszone, czerwone, jakieś podrapane, no to wiadomo, że wszystko będzie źle wyglądało. Trzeba też zwrócić uwagę na pielęgnację dłoni, wykonujemy peelingi, nakładamy preparaty rozjaśniające, takie regenerujące.
Na dłonie.
Tak, oczywiście. Domowe sposoby też się tu obronią, czyli jakieś masło kokosowe, olej kokosowy, czy oliwa z oliwek z cytryną, parafinka, tak.
Parafinka też. Dłonie są wizytówką wieku kobiety, prawda?
Oczywiście.
To widać.
To widać, a o tym zapominamy, stawiamy właśnie na preparaty, które napinają naszą skórę na twarzy, a dłonie i szyja też pozostają takie zapomniane. Musimy zwrócić uwagę na pielęgnację tych okolic.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Agnieszka Woś ze studia kosmetycznego Ale Pięknie dzisiaj była gościem weekendu z blondynką. Dziękuję.
Dziękuję.
A my słyszymy się za tydzień tuż po godzinie 16. Małgorzata Cioroch, zapraszam.